Dzień dobry Państwu, witamy na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. W dniu dzisiejszym odpowiemy na kolejne zapytanie jednej z naszych czytelniczek w temacie świadczenia 500+ dla seniora. Tutaj pani Elżbieta pyta nas, dlaczego ZUS może nam cofnąć to świadczenie. Otóż taka sytuacja faktycznie może mieć miejsce, gdy w toku procedury sprawdzającej zostanie ujawniona sytuacja, w której jakiś składnik naszego wynagrodzenia podwyższa miesięczny dochód i przekraczamy dopuszczalny próg dochodowy, tak? Może dojść do sytuacji, że ten próg zostaje przekroczony nawet o nieznaczną kwotę i pozbawia nas to prawa do świadczenia, tak? Albo do jego części, jeżeli zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę jesteśmy upoważnieni do częściowej wypłaty. Jeżeli taka sytuacja dotyczy jakiegoś okresu czasu, czyli ujawnione zostało, że na przykład jakiś dodatek do wynagrodzenia mamy od kilku miesięcy, wówczas korekta może objąć terminy wcześniejszych wypłat świadczenia i możemy być zobowiązani do zwrotu tak zwanego świadczenia nienależnego, tak? Więc faktycznie taka sytuacja może mieć miejsce. Dlatego warto zwrócić uwagę na to, jakie składniki miesięcznego wynagrodzenia, jakie składniki miesięcznych naszych dochodów wpływają na wysokość w kontekście tego konkretnego progu dochodowego i prawa do świadczenia 500+ dla seniora, tak? I tutaj warto przypomnieć, że jeżeli są to jakieś jednorazowe składniki wynagrodzenia, takie jak na przykład zasiłek pogrzebowy lub jednorazowa zapomoga z gminy, one nie są brane pod uwagę do wyliczenia wysokości dochodu. Więc zasada ogólnie jest taka, że jeżeli świadczenie ma charakter jednorazowy, no to nie jest zaliczane do tego progu dochodowego. Jeżeli chodzi o świadczenia, które mają charakter ciągły lub są przyznane na jakiś konkretny okres czasu i wypłacane są przez jakiś dłuższy okres czasu, na przykład dodatek mieszkaniowy, który jest wypłacany przez gminę lub miasto w celu częściowego pokrycia kosztów zaspokojenia potrzeb mieszkaniowych beneficjenta, one są wliczane do tej sumy dochodów i mogą nam ten próg dopuszczający możliwość wypłaty świadczenia 500+ dla seniora po prostu przekroczyć, tak? Więc warto sprawdzić na stronie internetowej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w odpowiednim temacie, do którego odsyłaliśmy w naszym materiale tekstowym w naszym artykule dotyczącym świadczenia, gdzie jest poradnik z najczęściej zadawanymi pytaniami i odpowiedziami na nie, jakie rodzaje świadczenia są brane pod uwagę. Tak, warto to sprawdzić. Warto przed złożeniem wniosku o świadczenie skompletować wszelką dokumentację, wszelkie decyzje, zaświadczenia o przyznaniu różnych dodatków do naszego miesięcznego wynagrodzenia i wówczas, udając się do oddziału ZUS-u, przedstawić to urzędnikowi i skonsultować, czy na pewno nasz próg dochodowy nie jest przekroczony, czy dane świadczenie wlicza się do tej sumy dochodów. Jeżeli są jakieś wątpliwości, no to pracownik ZUS-u ma obowiązek na te wątpliwości wyjaśnić. A jeżeli by były jakieś jeszcze pytania dotyczące tego świadczenia, to oczywiście zachęcamy do przeczytania naszego artykułu na ten temat, do naszego opracowania i poradnika. Ewentualnie zapoznanie się z materiałami Zakładu Ubezpieczeń Społecznych na stronie internetowej ZUS. A oczywiście, jeżeli pojawią się jakieś pytania szczegółowe dotyczące tego tematu, to zapraszamy do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową na adres kontakt@poznajfakty.pl. Jak zwykle odpowiemy na wszelkie pytania, postaramy się rozwiać wszelkie wątpliwości. Z mojej strony to wszystko w dniu dzisiejszym. Pozdrawiam Państwa serdecznie i do zobaczenia następnym razem.